Który rodzic nie chciałby mieć genialnego dziecka? Który rodzic nie chce chwalić się talentami i osiągnięciami swojej pociechy, ocierać łzy wzruszenia, kiedy owa pociecha odbiera laury, a do tego ukradkiem patrzeć z góry na wszystkich rodziców normalnych dzieci wokół i żyć w przekonaniu o wyższości własnych metod wychowawczych nad nimi. Wierzcie lub nie, ale bycie genialnym dzieckiem to dość parszywe zrządzenie losu. I mówię to jako byłe genialne dziecko. Miesiąc temu, kiedy nagrałem odcinek o małych zwycięstwach, kilka osób pisało do mnie, żeby podjąć dyskusję na ten temat i mówiło właśnie, że spotkało się z podobnymi rzeczami właśnie przez to, że jako dzieci byli utalentowani, byli w taki czy inny sposób genialnymi dziećmi. Dlatego myślę, że to bardzo adekwatny odcinek i chciałem trochę się do tego odnieść, bo jest mi to dość bliski temat i sporo różnych sytuacji, sporo różnych historii na przestrzeni lat obserwowałem. No więc jak to jest z tymi genialnymi dziećmi? Biznes, psychologia, rozwój, podróże, muzyka.
Slow down
Lektor po godzinach.
with everything in motion.
Zaprasza Krzysiek Buratyński. Wiecie, jako dzieciak miałem sporo talentów. Dobre predyspozycje do nauki, świetną pamięć, a przy tym byłem dojrzały i poważny nad swój wiek. No to sprawiało, że no nieszczególnie bawiło mnie spędzanie czasu na boisku czy na tłuczeniu kijami żab nad rzeką, chociaż koledzy z podstawówki próbowali mnie zapraszać bardzo często. No, fakt, nie pomagało to, że byłem chorowitym dzieciakiem i sporą część dzieciństwa przeleżałem w szpitalach. Tak czy siak, byłem dzieckiem dwujęzycznym, dzieckiem, które nauczyło się czytać mając trzy lata, grać na klawiszach ze słuchu rok później. A kiedy poszło do szkoły, potwornie się nudziło, bo przeczytało wszystkie lektury z szóstej klasy jeszcze w okolicach przedszkola. No, talent muzyczny też dał o sobie szybko poznać i w wieku dziesięciu lat wygrałem pierwszy festiwal pianistyczny, a za nim nastąpił cały szereg kolejnych przez wiele lat. I wiecie co, choć moi rodzice pękali z dumy i jestem wdzięczny im za to, że pomagali mi w rozwoju moich talentów, to bycie małym geniuszem było wybitnie parszywym startem w życiu. Nie wierzycie? Pozwólcie, że opowiem wam, co się kryje za kulisami tego zjawiska.
Baltazar Gracián y Morales, hiszpański siedemnastowieczny filozof i moralista, napisał: Pilność i zdolność. Wybitność wymaga obu. Kiedy obie są obecne, wybitność osiąga wyżyny. Przeciętni ludzie, którzy są pracowici, dochodzą dalej niż ludzie wyżsi rangą, którzy nie dokładają starań. I to po prawie czterystu latach nadal pozostaje esencją problemu z genialnymi dziećmi. Kiedy młody i nieuformowany jeszcze człowiek ma wybitne zdolności, to nie ma najmniejszej potrzeby uczyć się pilności. Nie jest pracowity, nie umie wprowadzić w swoim życiu dyscypliny. Ja nie ćwiczyłem na pianinie tyle, ile moi koledzy, nawet przed konkursami. Ćwiczyłem prawdopodobnie trzydzieści do czterdziestu procent tego, co inni, a osiągałem te same rezultaty. Byłem typowym, zdolnym leniem, a mój talent rekompensował brak systematyczności i dyscypliny. Zaledwie kilka razy w życiu miałem takie zrywy, w których faktycznie zmuszony okolicznościami zaczynałem ćwiczyć po sześć czy dziesięć godzin dziennie. No i wtedy osiągałem rezultaty, które w ogóle nie powinny być możliwe, jak zdawanie na Akademię Muzyczną, o którym opowiadałem w jednym z poprzednich odcinków. Ale to były zrywy, a nie standardowe, regularne, systematyczne działanie. Fakt, jako nastolatek pracowałem dużo i mój dzień zaczynał się o szóstej rano, a kończył po północy, ale to głównie przez to, ile zajęć dodatkowych miałem i na ilu nudnych lekcjach musiałem siedzieć, żeby zaliczyć obecność. Sporej części z nich nawet nie potrzebowałem, bo materiał był prosty, a ja potwornie się nudziłem. Na najważniejszym etapie swojego życia, wtedy, gdy młodemu człowiekowi kształtuje się charakter, ja nie nauczyłem się dyscypliny i pracy nad sobą. Mało tego, nauczyłem się, że jestem lepszy i zdolniejszy, więc z automatu wszystko się udaje. No, przepis na porażkę. Moi rodzice również szybko przyzwyczaili się do genialnego dziecka w domu. Tak jak opowiadałem dwa odcinki temu, no skoro każdy sprawdzian kończył się piątką lub szóstką, to piątki i szóstki stały się oczekiwanym standardem. Mieliście kiedyś w domu awantury z powodu jedynki w szkole? No, no właśnie, u mnie bywały awantury o czwórkę, a z tróją to w ogóle bałem się wracać do domu, bo oczekiwania wobec mnie były wysokie, bez względu na to, czy chodziło o przedmiot, w którym byłem dobry, czy nie. Tak samo moi rodzice na przykład ciężko przeżywali, gdy nie przywoziłem z jakiegoś konkursu pianistycznego żadnej nagrody. Wiecie, nie zawsze się wygrywa, tak jak w sporcie. Nie zawsze jest dobry dzień, nie zawsze pokaże się wszystko, co się potrafi. Tego powinienem był się nauczyć.
Ale zamiast tego po nieprzychylnym werdykcie jury słyszałem, że oni się nie znają na moim talencie, wszystko jest ustawione, mały Krzyś został skrzywdzony. No, w co, w co przez wiele lat wierzyłem. A co nijak się miało do prawdy, która była absolutnie banalna i ludzka. Czasem po prostu zagrałem słabiej niż mogłem, czy słabiej niż moi konkurenci. I tyle. Przez lata byłem wciąż zapewniany przez nauczycieli o wyjątkowości, o geniuszu, o byciu wspaniałym przez wrodzone talenty i to stało się potężnym brzemieniem na moich barkach, gdy zacząłem wchodzić w dorosłość. Bo wiecie, genialne dzieci też dorastają, tak jak inne dzieci. Problem w tym, że w dorosłości talent nie wystarcza. W prawdziwej dorosłości, o ile, <laughs> o ile nie jesteśmy Rothschildem czy członkiem brytyjskiego dworu, liczy się praca, dyscyplina, wytrwałość, przyjmowanie na klatę porażek i budowanie siebie każdego dnia od podstaw. To jest właśnie recepta na sukces, to recepta na pieniądze, to jedyna droga do bycia kimś więcej niż tym, kim się jest z urodzenia. I tego wszystkiego ja też musiałem się nauczyć. I choć cieszę się, że się tego nauczyłem, to chcę, byście mieli świadomość, że większość genialnych dzieci przegrywa walkę z rzeczywistością, w której nie są już dziećmi, ale wciąż oczekują takiego traktowania. Ja wiem, ja wiem, powiecie, że przecież dzieci, które wychowywały się w patologicznych domach i bez rodziców, czy w sierocińcach, mają dużo ciężej. Ja tego nie neguję. Ja znam mnóstwo takich dzieci i wśród takich prawdziwych przedsiębiorców, których znam, takich prawdziwych self-made men, których poznałem na przestrzeni lat, większość z nich właśnie dokładnie z takich środowisk pochodzi. Dlatego, że oni od samego początku wiedzieli, że mogą polegać tylko na swojej pracy, nie mogą polegać na niczym innym. I paradoksalnie od samego początku mieli właściwe podejście do tego, czym praca w życiu jest. A to nie jest coś, czego genialne dzieci się uczą. Poznałem wiele genialnych dzieci. Na konkursach, na olimpiadach, na teleturniejach. Z niektórymi mam nawet kontakt do dziś. No i powiem wam, mało kto ułożył sobie życie. Większość moich genialnych, wybitnie utalentowanych rówieśników złamała się pod naporem oczekiwań ze strony rodziców i społeczeństwa, pod naporem własnych oczekiwań wobec siebie. Złamała się pod ciężarem dysonansu między tym, co wmawiano im przez pierwsze kilkanaście lat życia, a tym, co prawdziwe życie zweryfikowało, gdy już musieli stanąć na własnych nogach. Niektóre genialne dzieci są w dorosłości alienatami. Żyją samotnie i sklejają modele po nocach, śpiąc w dzień, żeby nie mieć kontaktu ze społeczeństwem na zewnątrz ich mieszkania. Niektóre z rozpędu zajęły się muzyką klasyczną, bo niczego innego w życiu nie potrafiły, a teraz wylewają swoje frustracje i brak spełnienia na biednych uczniów szkół muzycznych. Jeszcze inne po prostu piją. A i znam też takie, które złamały się pod tym ciężarem i odebrały sobie życie. Naprawdę niewielki odsetek genialnych dzieci faktycznie do czegoś w życiu dochodzi. Choć wydaje się to zaskakujące, genialne predyspozycje i niezwykłe talenty nie gwarantują niczego w życiu, a rodzice doceniający wrodzony talent bardziej niż włożony trud czy dyscyplinę powodują, że wybitne dzieci stają się bardzo przeciętnymi dorosłymi z bardzo głęboką depresją. Wiecie, kilka lat temu pracowałem z wybitną młodą artystką z Norwegii. Jako czternastolatka osiągała niesamowite sukcesy na scenie muzycznej. Grała na skrzypcach, fortepianie i gitarze, dobrze śpiewała, pisała teksty i komponowała. No była absolutnie fenomenalna, wyjątkowa i święciła triumfy nawet w tamtejszych programach rozrywkowych. Pracowaliśmy w moim studiu nad produkcją kilku singli dla niej oraz przygotowaniem do kolejnych przeglądów i festiwali. Problemem jednak stał się kontakt z jej rodzicami, którzy przekonani o geniuszu swojego dziecka nie przyjmowali do wiadomości niczego, co próbowałem zrobić jako trener i producent. Dziewczyna, codziennie zapewniana o swojej wyjątkowości i talencie, nie ćwiczyła, nie rozwijała się, nie chciała uczyć się partii, które dla niej pisałem, a po wygranych konkursach stawała się coraz bardziej roszczeniowa i coraz mniej słuchała moich rad. Jej rodzice ją wspierali, tworząc wspólny front przeciw mnie, a finalnie zaczęli w ogóle sami podważać moją pracę do tego stopnia, że za ostatnie <laughs> realizowane nagrania do dzisiaj nawet mi nie zapłacili. Wszystko przez to, że ośmieliłem się mówić szczerą prawdę, że ten wybitny talent bez właściwej pracy, dyscypliny i wytrwałości niczego nie przyniesie w długiej perspektywie. Wiecie, jak ta sprawa się rozwinęła? Tak pokrótce, jako czternastolatka ta dziewczyna była absolutnie wybitna, zdobywała serca publiki w całym kraju przez swój śpiew, skrzypce, fortepian, teksty i muzykę, ale na tym etapie rozwoju muzycznego się zatrzymała.
Kiedy miała szesnaście lat, nadal była wybitną czternastolatką, ale na tle innych rówieśników była już tylko świetna. Kiedy skończyła osiemnaście lat, no te umiejętności wystarczały tylko na bycie bardzo zdolną, no ale jednak już dość normalną dziewczyną. No i póki dotarła do dorosłości, mnóstwo zupełnie przeciętnych, ale pracowitych dziewczyn o podobnych zainteresowaniach zdążyło ją dogonić i przegonić swoją dyscypliną, uporem i ciężką pracą. Talent mógł pozwolić jej na bycie międzynarodową gwiazdą i Mozartem jej pokolenia. Ale bez inwestycji w pilność, jak ją nazywał Baltazar Gracian, pozwoliła sobie na zatrzymanie się we wszystkich dążeniach i osiadła na laurach. Mimo wszystko dobrze jej życzę, bo błędy jej rodziców nie są jej błędami, ale przyznam, że jako trenerowi czy producentowi zawsze było mi przykro, gdy obserwowałem z pierwszej ręki takie sytuacje, a wierzcie mi, trochę się ich naoglądałem. Nie ukrywam, że takie właśnie doświadczenia sprawiły, że przestałem pracować z dzieciakami. Kiedyś prowadziłem zajęcia dla nich, byłem instruktorem na obozach i warsztatach wokalnych, musicalowych, teatralnych. Poznałem zupełnie niesamowite i inspirujące historie genialnych dzieci. Ale myślę, że nie minę się wcale z prawdą, jeśli powiem, że większość takich młodych geniuszy ma potężne problemy z dostosowaniem się do dorosłego życia i zbudowaniem swojego życia na nowo, bez polegania na przekonaniach rodziców. Bez względu więc na to, czy macie w domu genialne dziecko, czy też wasza pociecha jest zupełnie normalna lub nawet trochę leniwa, dbajcie o rozwój tych cech, które przydadzą się jej w dorosłym życiu, a nie na etapie szkoły. Doceniajcie wytrwałość, uczcie dyscypliny i pokazujcie, że wysiłek się opłaca nawet kiedy nie jest zwieńczony sukcesem. Bez względu na to, jak inteligentne, utalentowane muzycznie czy sportowo jest wasze dziecko, budujcie w nim poczucie, że jest wartościowym człowiekiem przez to, do czego dąży, a nie przez to, co dostało na starcie. Jeśli o to zadbacie, nie ma ograniczeń dla tego, co będzie w stanie osiągnąć w życiu. No a przecież to powinno być chyba najwyższe marzenie każdego rodzica. Dzięki za uwagę. Pamiętaj, żeby zaobserwować kanał, by nie ominęły cię najświeższe odcinki Lektora po godzinach. Do usłyszenia!